Szła dziewczynka bardzo mała przez ciemny las. Czerwony kapturek miała, czerwony pas, a za pasem
Kąpieli zbroi.
kolta w drobnej rączce sporta.
Ojciec jakiego był.
Do babuni szła uderzyć sobie w gaz.
Dzieciak co?
Wtem za krzaka wilk wyskoczył i krzyczy stój! I za chwilę krwią się zbroczył kudłaty zbój. A dziewczynka mała broń repetowała, poprawiała zakurzony ludowy strój. Z tej piosenki morał taki, gdy jesteś sam, nie zaczepiaj nigdy więcej samotnych dam.
No i
Kiedyś taka mała sama mi się oddała.
Jezu, Sławek już nie.
Teraz mamy z naszym życiem wielki kram.
Brawo, Sergiusz, brawo.
Zamień na miejsce.